Tam krótka wrzutka, dopełnienie do tego, co mówiliśmy wczoraj, trudne wersety, Filipian dwa dwanaście, część druga. W drugiej części pastor Chojecki koncentruje się na tłumaczeniu z greckiego słowa, które w katergazomai, które w Biblii katolickiej jest przetłumaczone jako zabiegajcie o własne zbawienie, w wersji protestanckiej jest sprawujcie właśnie wasze zbawienie. <clears throat> Choć pastor Chojecki tłuma- mówi, że tłumaczenie z greckiego słowa katergazomai znaczy wypracować w pełni, wypełnić. To jest znaczenie greckie, jak przytacza pastor Chojecki. No i oczywiście na końcu zarzuca manipulację teologii katolickiej, że wpisali, że wpisaliśmy słowo zabiegajcie o własne zbawienie. Więc zatrzymajmy się troszkę nad tymi znaczeniami słowa katergazomai podanymi przez pastora i podanymi przez Biblię protestancką. W Biblii protestanckiej jest, jak wspomniałem, sprawujcie, a pastor Chojecki mówi, że z greki znaczy to wypracować do pełni, wypełnić. Więc praktycznie, nie, pewnie nieświadomie, sam pastor Chojecki, jak i cały protestantyzm strzela sobie w stopę. Dlaczego? Dlatego, ponieważ zbawienie jest czymś, co według tłumaczenia z greki podanym wypełnić do końca, wypracować do końca, wypełnić, znaczy, że zbawienie jest czymś, koło czego musimy się uwijać, musimy je wypracowywać do pełni bądź wypełnić. Więc jeśli takie jest greckie tłumaczenie, to dlaczego w protestanckich Bibliach jest jeszcze inne słowo sprawujcie, prawda? Zatrzymajmy się pokrótce na tych trzech czasownikach. Wypracować do pełni, wypełnić, sprawować. Czy one świadczą o tym, że zbawienie jest dane na zawsze, raz na zawsze i że nic już nie musimy koło niego robić? No nie. Właśnie, czy protestanci są świadomi, że skoro greckie słowo katergazomai znaczy wypełnić, do, wypracować do końca, wypełnić, to znaczy, że ja muszę coś zrobić. Czyli, <clears throat> przepraszam, przyjmujemy dar zbawienia darmowo, ale teraz ja go muszę wypracować do pełni, czyli włożyć swój wysiłek przez osobistą świętość, przez spełnianie dobrych uczynków, przez spełnienie woli Bożej, zachowując przykazania.
Albo to jest wypracować do końca, czyli no jest to mój wkład. Wypełnić. To znaczy, że dar zbawienia, który jest mi dany, obliguje, przyjęcie tego daru obliguje mnie do osobistego wkładu, abym wypełnił, czy sprawował. Sprawować, no to właśnie, no trochę dziwne słowo, sprawować zbawienie, ale w tym kontekście zawsze chodzi, że muszę tym zbawieniem żyć. Muszę go, jak święty Paweł w innych miejscach i sam Chrystus mówi, strzec. Strzeżcie tego daru, skarbu, prawda, w różnych przypowieściach jest to, bym strzegł. Mamy ten dar w glinianych naczyniach, prawda? Więc przez modlitwę, jak Chrystus mówi, i przez czuwanie nieustanne, módlcie się i czuwajcie nieustannie. Właśnie czuwać, strzec, modlić się, aby ten dar zbawienia, aby zachować ten dar zbawienia, abym ja tym darem zbawienia mógł żyć, dopełniać go swoją osobistą świętością. Więc, pastorze Chojecki, no sam sobie pan strzela w stopę. Próbuje protestantyzm tutaj zastępować innymi słówkami z greki, ale te słowa, tłumaczenia, one są nawet jeszcze lepsze. Wypełnić. To to załóżmy, że święty Paweł i w naszym katolickim tłumaczeniu by było napisane: wypełnijcie wasze zbawienie albo wypracujcie do końca wasze zbawienie. Czyli jednoznacznie wskazuje tutaj na to, że zbawienie, ten dar, to nie jest, że ja sobie przyjmę przez formułkę, że ja się zwrócę do Chrystusa i już siadam sobie w obłokach, nic nie robiąc. Muszę się o Niego starać. Tak jak mówiliśmy sobie na przykładzie, mając bilet do Warszawy, mając opłacone w Marriotcie apartamenty, muszę się starać, żeby do tej Warszawy dojechać. Może nie Pendolino, prawda, ale może jakimś tymi, nie wiem, czy jeszcze jeżdżą te czerwone dyliżanse, pewnie jeszcze tak.
I pamiętam, jak kiedyś jeździłem do Warszawy, to jechałem z Częstochowy gdzieś tam pod, do Skierniewic dyliżansem czerwonym, jak taka bimbajka. Później w Skierniewicach półtorej godziny czekać i znów się przesiadać, Skierniewice, Warszawa. Albo miałem też takie połączenia, to lata temu, do Radomska, z Radomska pod Piotrków i z Piotrkowa do, do, do Warszawy, nie? Znaczy, oczywiście też są pociągi bezpośrednie, Częstochowa-Warszawa, nie? <clears throat> Już nie mówiąc o Pendolino, które ho, ho, ho. Na odcinku Częstochowa-Warszawa braciak jak jechał, to mówi, że tam na tych wyświetlaczach to i nawet dwieście się wyświetliło. Wow. No ale dobra. Trzeba do tej Warszawy dojechać. Więc ten dojazd do Warszawy, nawet jeśli mam darmowy bilet, nawet jeśli mam w Marriotcie apartamenty zapłacone, to jest to wypełnienie do końca. Jest to mój wkład. Chrystus nie może mnie zbawić beze mnie, bez mojej współpracy. Nie może mnie rzeczywiście, On za mnie zbawi, On mnie zbawił. Zapłacił za mój Marriott. Ale co z te- i dał mi bilet, ale co z tego, jeśli ja dalej będę chodził, no jestem z Częstochowy, dalej będę chodził po ulicach Częstochowy i nie wsiądę w pociąg. Czyli nie skorzystam z tego. Czyli muszę wypełnić, sprawować. No też w tym, też to się wiąże z jakimś zaangażowaniem osobistym w dar zbawienia. Zabiegajcie o własne zbawienie jest tłumaczeniem katolickim. Jezus Chrystus mówi: gwałtownicy wchodzą do Królestwa Niebieskiego. Gwałtem się je zdobywa. Więc słowa Chrystusa i tekst, czy teza pastora Chojeckiego stoją w ogromnej sprzeczności, bo według pastora już jesteśmy zbawieni. Próba tutaj grania słowami, prawda, ma na celu według pastora wyeliminować słowo zabiegajcie, podstawić inne słówko, żeby wykazać, że mamy tak zabiegać, tak wypełniać, że jednak nic nie mamy robić. No to to są po prostu dwie różne tezy, którą wybieracie. No ja wybieram tezę Chrystusa, że jednak trzeba gwałtem wchodzić do Królestwa Niebieskiego. I teraz, jeżeli spojrzymy na cały kontekst nauki o zbawieniu, to słowo zabiegajcie jest jak najbardziej właściwe. Właśnie zabiegajcie, walczcie, zdobywajcie.
Nawet jeśli wstawimy słowa greckie, jak pastor Chojecki w dalszej części tekstu będzie tłumaczył, wypracujcie do końca, wypełnijcie. Czyli jakby nie patrzeć, jest w naszym, abyśmy mogli być zbawieni, abyśmy mogli siąść właśnie tam, fizycznie, na tronach niebieskich, to ten dar otrzymany od Chrystusa, darmowo, ten darmowy dar zbawienia, musimy wypracować do końca, wypełnić. Bądź, jak pisze protestancka Biblia, sprawować. Czyli też jakiś czasownik wskazujący na moje zaangażowanie. Jakkolwiek by nie patrzył. Od góry, z boku, z dołu i na skos. Nie ominie się tego w nauce świętego Pawła dwa dwanaście Filipian, że koło zbawienia jednak trzeba się uganiać, mówiąc dosadnie. Więc próbuje nam pastor Chojecki zarzucać manipulację w tłumaczeniu katolickim. Nie robi to pierwszy raz, robi to bardzo często, gęsto, tak jak i reszta protestantów, ale robi to w taki sposób, że zamiast opluć Kościół katolicki, strzela sobie sam w stopę. Czy jest tego świadomy, czy nie jest świadomy, nie mnie to osądzać. To, co staram się robić, to właśnie wykazać ich miałkość ich nauk, mitów. Prawda? Bo zobaczmy, pastor Chojecki wybiera sobie trudne wersety, które przeczą jego tezom, jak żeśmy mówili sobie wczoraj. One nie są trudne, tylko są trudne, że, bo przeczą tezie fałszywej, że jesteśmy raz zbawieni i na zawsze zbawieni, prawda? Więc do fałszywej tezy te teksty są trudne. Trudno jest nimi usprawiedliwić fałsz. Prawda? I tak usprawiedliwia ten fałsz, że jednak pokazuje nie fałsz katolicki, tylko własny protestancki fałsz. Więc nawet jeśli, jeszcze podsumowując, nawet jeśli wstawilibyśmy sobie te dwa słowa, które pastor Chojecki przytacza jako znaczenie katargazomai, wypracować do końca, wypełnić czy sprawować, wszystkie te znaczenia mówią o jednym. Musimy włożyć nasz wkład. Bez tego naszego wkładu to zbawienie się nie dokona.
Jeżeli nawet wsiądę w pociąg i wysiądę w drodze do Warszawy na stacji Radomsko, czy Piotrków Trybunalski, czy Skierniewice, bo przecież zawsze mogę wysiąść, mogę pomyśleć, że to Warszawa, gdzieś obudzić się, wysiądę, kurczę, jeszcze nie jestem w Warszawie, to jakieś Radomsko. Nie? No i co? I są problemy, nie? Więc znów muszę czekać na pociąg, znów muszę się <clears throat> wsiąść i czekać, i jechać i uważać, żeby nie wysiąść na złej stacji. To jest właśnie to wypełnianie, to jest właśnie to sprawowanie. A jeśli wysiądę i zdecyduję, że po co mam jechać do Warszawy, pojadę sobie do Białegostoku, proszę bardzo, też tak można. Więc można zejść z drogi wiary, można wysiąść z pociągu i obrać inny kierunek. Ale tu już muszę sobie kupić bilet. Tam w Białymstoku muszę zapłacić za hotel, bo Chrystus mi zapłacił za Marriott w Warszawie, a nie za jakiś hotel w Białostoku. Nie? I takich przykładów w Biblii jest dużo, że ludzie jednak będąc na drodze wiary schodzili, ale nie chcę się nad tym zatrzymywać, na pewno będziemy do tego wracać. W tej części chciałem właśnie podsumować tą, tą drugą część, o której pisze pastor Chojecki, streścić ją, e, prawda, i wykazać, że jednak jakbykolwiek, jakkolwiek by pastor Chojecki nie kombinował z całym protestantyzmem, do zbawienia konieczny jest nasz wysiłek, wypełnienie do koń-, wypracowanie do końca, wypełnienie bądź sprawowanie, czyli osobiste zaangażowanie się w darmowy dar zbawienia. Przyjąłem i teraz konsekwencją jest moje zaangażowanie, aby je wypełnić, wypracować do końca. Na razie.